Tu mnie przyatakowali ostro.
Niezły strzał.
No i tu już pozbierałem. Teraz kątowania chciałem spróbować. Ale nie, nie umiem kątować. Mhm. No dobra. Teraz szczwanie chciałem przez dziurkę strzelić. Przez ten, przez...
Nagrywasz mi to samo, czy
Też. I teraz przez dziurkę. Tak, szczwanie, szczwanie. I w ścianę. Dokładnie.
to miało być ściana?
Nie, nie miało być w ścianę.
Okej.
Nie było w ścianę. I teraz przez, teraz przez, o, teraz przez dziurkę w końcu trafiłem.
Cel zlikwidowany. Następny proszę.
To był pierwszy. Naszego też jednego gdzieś ubili. I teraz postanawiam na Magnusa jechać. Mhm. Tu Su. Su sto zapierdala. I wykończyliśmy go ładnie.
Wykończyliśmy go.
I teraz A T osiem. I tu był przypadek. Podjechał mi czołg po prostu pod lufę. Zaraz, to nie ten.
Weszło jak masło, przeciwnik oberwał.
Zaraz będzie. Jeszcze nie. Teraz. To był taki przypadek, że się w pale nie mieści.
Ten już do nikogo nie strzeli.
Strzelałem do tamtego. Ja trafiłem tu tego, B dwa. No, pech.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
To był pech. A my już przegrywamy bitwę, bo jest cztery na trzy.
To musiał poczuć.
Zresztą teraz ze złota bije, to nikt, nikt się tego nie dowie.
Dostał!
Jeszcze raz i pójdzie w piach.
I zostało nas z dwóch na czterech tamtych.
Przeciwnik zniszczony.
I teraz ten. Ten całe szczęście się zatrzymał i pac!
Jednego mniej.
Zosta- zostały dwa czołgi na dwa czołgi. I ten się wyrwał tym Cromwellem. Ale miałem tu też fuksa, bo go podpaliłem. Nie, jeszcze nie teraz go podpaliłem. Zaraz go podpalę. Teraz.
Trafili nas w Dorwaliśmy go.
I tyle. I zostałem jeden na jeden. Gościu trafił, ale nie, nie ubił.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
I teraz powinien leżeć i kuźwa, trafiłem w gąsienicę.
Podobało się? Mam więcej.
To już, no, jest.
Silnik szwankuje. Od diabła dymu.
Od diabła. I siedem.
Załatwiliśmy kolejnego.
Może z komentarzem reżyserskim.
No takie zwycięstwo musi być z komentarzem reżyserskim. To jest poważne zwycięstwo. Siedem czołgów. Dedykowane Pitkowi.